Przez 18 lat członkostwa Polski w Unii Europejskiej Wodociągi Kieleckie pozyskały blisko 1 mld złotych dofinansowania ze środków unijnych. Dzięki temu wsparciu spółka na przestrzeni lat mogła się rozwijać i inwestować w rozwój sieci wodociągowej.
W tym czasie Wodociągi Kieleckie wykonały inwestycje i modernizację za blisko 1 miliard złotych. Oczywiście w tym było dużo udziału naszych środków, naszej pracy, ale przeciętnie, bo to różne projekty różne miały dofinansowanie, to przeciętnie około 70% środków pochodziło z Unii.
Na rozbudowę i modernizację sieci kanalizacji i wodociągów w ramach projektu kompleksowej ochrony wód podziemnych aglomeracji kieleckiej spółka pozyskała blisko 95 milionów złotych dofinansowania ze środków Funduszy Spójności w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko. Inwestycja w całości kosztowała 193 miliony złotych.
Wybudowaliśmy ponad 200 kilometrów sieci kanalizacyjnej. Praktycznie dziś poziom skanalizowania w Kielcach i w gminach, które obsługujemy, mówię tu o Sitkówka, Nowiny, Masłowie i Zagnańsk, jest ponad 90%. To jest europejski poziom.
Wsparcie Unii Europejskiej realnie przełożyło się na oszczędności w zasobach wody. Dzieje się tak dzięki inwestycji w system monitoringu i sterowania siecią wodociągów kieleckich, którego rozbudowa zakończyła się 2 lata temu. W sumie na ten cel przeznaczono blisko 14 milionów złotych.
To jest coś niebywałego, jakie zmiany dokonał właśnie system monitoringu. My dzięki temu, że możemy sprawnie zarządzać, administrować, ale i kierować pracą tej sieci, dziś straty wody, które w Polsce kształtują się różnie, ale od 20 nawet do 60%, u nas były tak pod 20, dziś mamy poniżej 10.
Działanie zrealizowano w ramach unijnego projektu zakładającego poprawę gospodarki ściekowej na terenie kieleckiego obszaru metropolitalnego. Planowany koszt wszystkich inwestycji w ramach tych działań przekroczyć ma 96,5 miliona złotych. Wsparcie z Unii Europejskiej pokryje połowę tych kosztów. Dzięki funduszom Unii Europejskiej możliwa była także rozbudowa i modernizacja oczyszczalni ścieków Sitkówka dla miasta Kielce. Realizacja projektu zakończyła się w 2006 roku. Całkowity jej koszt to ponad 243 miliony złotych. Wartość pozyskanego dofinansowania z Funduszu Spójności przekroczył 62,5 miliona.
Ja pamiętam, jak przyszedłem do firmy, to był kanał ulgi, gdzie ścieki płynęły do Bobrzy. Dziś bobry wróciły i raki do Bobrzy, a woda za naszym odpływem, gdzie ta woda oczyszczona wpływa do rzeki, jest wyższej jakości niż przed. Czyli poprawiliśmy stan wody nie tylko w Bobrze, ale poprzez to w Nidzie i w Wiśle. To jest ta skala.
Oczyszczalnia ścieków w Sitkówce otrzymała też nowy agregat prądotwórczy zasilany biogazem. Wartość umowy podpisanej z firmą, która dostarczyła urządzenie, wyniosła ponad 4 miliony złotych. Zakup biogeneratora był częścią projektu, na który Wodociągi Kieleckie pozyskały dofinansowanie z Unijnego Funduszu Spójności w wysokości prawie 88 milionów złotych.
Dziś wodociągi są jedną z najnowocześniejszych firm nie tylko w Polsce i nie boję się powiedzieć w Europie. Bo mamy zastosowane najnowsze technologie, najnowsze rozwiązania techniczne, bo dała nam możliwości Unia poprzez dofinansowanie.
Nowoczesne technologie, rozwój sieci wodociągowych, korzyści ekologiczne i ekonomiczne to tylko niektóre z rezultatów sięgania po fundusze Unii Europejskiej. W wodociągach kieleckich po 18 latach realizowania projektów z dofinansowaniem to przede wszystkim zmiana w gospodarowaniu i zarządzaniu spółką.